Dzisiaj 4 luty. I zaś temperatura jest przepiękna. Dzisiaj już ładniej latają. Szum jak na wiosnę. Też noszą pyłek. I też akurat buckfast. Pięknie pszczółki latają. Oby się to tylko dobrze skończyło wszystko. Się popatrzymy na krainkę. Zaczyna wychodzić, jest jeszcze cień, ale też już ładnie wyszło. Na dole mamy GZ od Michała Lewandowskiego. Też noszą pyłek i wynoszą trupki. Też żeby zasłonili. No. Napieprzają pszczoły z pyłkiem, tylko forczy. A jest. <laughs> Piękny widok, tylko nie wiadomo, jak będzie dalej. No. Tu też krainka. Kardobra. Też latają. Ale jest jeszcze tu cień. Za jakąś godzinę słońce się odwinie. No. Tu już w słoneczku zaczynają chodzić. I tutaj co wczoraj żeśmy patrzyli pierwsze.
Też noszą pyłek pięknie. A tutaj najcieplej splenarka. Czyszczę resztki, bo to jest ul z nieodejmowaną dennicą, a ja jeszcze nie czyściłem. Widać, że ruch uwijają się. I słychać muzyczkę grania pszczół. Następne słoneczko świeci. W tym roku już pszczoły latały chyba ze 4 razy, więc ono ze mi o takich rzeczach nie ma mowy. To już widać, że leszczyna z dnia na dzień coraz więcej pyli, bo coraz więcej pszczoły przynoszą pyłku. No i zacznie się rozwój, można powiedzieć. I trzeba będzie, nie wiadomo, czy nie ingerować ciastem, aby przy mrozie, a na pewno jeszcze jakiś się pokaże, pszczoły miały swoje pokarmy nad kłębem. No bo jak matki zaczną czerwić, no to więc będzie, co będzie? Będą grzały czerw. No, to tak samo. Niczym wiosna w marcu. No, i z pyłkiem, i bez pyłku. <laughs> I mogę się założyć, że z przodu pracowni jest beczka i na tej beczce jest lód roztopiony przez słońce i wodę biorą z niego.
Gdzie tylko słoneczko już przyświeca solidnie, tam pszczoły wychodzą. W mniejszym lub większym stopniu. Ale jednak buckfast chodzi szybciej od krainki. Oby tylko jak najszybciej się zrobiło ciepło. Można odymić będzie lub polać kwasem szczawiowym. No i szykować się do sezonu, można powiedzieć. Dziękuję, to tyle. Pozdrawiam.